Przepis na sernik na zimno z rurkami. W szklance wrzącej wody rozpuszczam dwie galaretki bezbarwne, mieszam, aż całkowicie galaretka się rozpuści i odstawiam do wystygnięcia w chłodne miejsce. W międzyczasie na dno formy wyłożonej papierem do pieczenia układam herbatniki kakaowe. Następnie do zmielonego sera dodaję cukier puder, wsypuję cukier waniliowy i miksuję kilka minut, aż składniki dobrze się połączą. W dalszej kolejności, ciągle ubijając, wlewam wystudzoną, ale jeszcze nie tężejącą galaretkę. Po dodaniu całej galaretki całość przelewam na formę z herbatnikami i wstawiam do lodówki na kilka minut. Gdy masa serowa będzie na tyle sztywna, aby rurki nie utonęły, układam na niej ciasno obok siebie warstwę z rurek. Teraz przechodzę do przygotowania bitej śmietany. W połowie szklanki wrzącej wody rozpuszczam dwie łyżeczki żelatyny, a następnie odstawiam w chłodne miejsce do wystygnięcia. Do schłodzonej śmietany kremówki wsypuję cukier puder i całość ubijam mikserem na sztywną pianę. Ciągle miksując, do ubitej śmietany wlewam partiami schłodzoną do temperatury pokojowej żelatynę. Gdy składniki się połączą, śmietanę rozprowadzam na warstwie z rurek, wyrównuję i na wierzchu układam ciasno obok siebie herbatniki. Tak przygotowane ciasto wstawiam do lodówki na kilka godzin. Najlepiej smakuje następnego dnia, gdy herbatniki i rurki namiękną. Dziękuję za obejrzenie filmu, proszę o subskrypcję, komentarze i oceny.